Witam serdecznie. Dojechaliśmy do mety. Tutaj kończy się nasza przygoda z trajkiem. Zjechaliśmy paręnaście kilometrów, z prawie 1000 metrów nad poziomem morza tutaj do mety. Z tego miejsca też wyjeżdżamy busami do góry, aby Państwa zawieźć. W ciągu dnia jesteśmy w stanie, w zależności od tego, jaką macie kondycję, 2, 3, a nawet wykonane są 4 takie zjazdy w ciągu dnia. Tutaj w pensjonacie Świerkowe Zacisze będziemy nocować. No, pensjonat jest przeuroczy w środku, bardzo klimatyczny, w takim naprawdę górskim klimacie. Swojskie jedzenie, bo w cenie mamy śniadania i obiad, kolację, no ale gotują naprawdę wyśmienicie. Jest sauna w środku, no naprawdę klimacik, ale my mamy tutaj spędzać czas na zewnątrz. W związku z tym zobaczcie, jaki tutaj mamy ogród, praktycznie w sercu Parku Krajobrazowego, w sercu gór Sowich. Jak już najeździmy się na trejkach cały dzień, no to wieczorem możemy sobie tutaj zorganizować, znaczy zorganizujemy, kochani, zabawę, ognisko, muzykę. Przez środek działki przepływa górski strumień. No będziecie się tutaj czuli naprawdę, naprawdę fantastycznie. Tak jak powiedziałem, w połowie czerwca zapraszamy na taki aktywny weekend w Góry Sowie, na trejkach. 3 dni przyjeżdżamy w piątek wieczorem, cała sobota jeździmy na trejkach, niedziela nadal jeździmy na trejkach i myślę, że będziemy się tutaj wszyscy cudownie bawić. Zapraszam serdecznie, dobraintegracja.pl i świerkowe zacisze.pl. Kłaniam się.